Kilku nie rozwalać podkładki. Zresztą generalnie nie, bo nie wiem czy masz kota, ale koty głównie pazurów używają, gdy atakują albo się bawią. Znaczy, jak się bawią, to też nie, nie za często. Natomiast jak normalnie sobie chodzą i, i się nie wystraszą ani nic, to, to nie, to jakby nie mam żadnych problemów z podkładką. Raz się wystraszył i zrobił taki mały zadziorek tutaj gdzieś, ale nie jest to jakiś duży problem. Na szczęście. Czemu skrzyni nie otworzył? Co on zrobił? Co? Co on ma challenge, że skrzyni nie otwiera? Co on tym zrobił? I powie sobie gdzieś. Zamiast broń złapać. Co? Ja pierdzielę, co ci ludzie robią w tej grze. To ja tego nie rozumiem zupełnie. No, autentycznie chupa. Nie ma, no wywiało go. No już jest. No, nie mogłeś tak od razu? To się. Nie rozumiem. No ale, Nie muszę wszystkiego rozumieć. U, cel jest tam dopiero. No, Mogłbym się zrzucić najpierw, ale mam obalającą. Jestem bezpieczny. No tam się zdropił jakiś kumpel. Gdzieś tutaj. obalającej tracić. Więc nie stracę. A teraz już akurat mogłem stracić, bo chłop był... Mógł być zagrożeniem, że tam. Kurde kto co trafia? CO JEST? A w budynku siedzi, dobra. Myślałem, że się zbliża tutaj, dojeżdża. To była druga martwa cisza, więc sobie ją pożyczę. Nie, wygasło. I typ tutaj ma też martwą ciszę. Nie wiem, czy on kogoś zabił tutaj? Tak, zabił, dobra. Eee, zleconko, zleconko, zleconko. Na airporcie tylko, no to nie fajnie, nie, nie, nie lubię airporta. Uuu, kolega tutaj widzę na storage town jest. Kolegę trzeba chyba poskromić, chyba że kolega ucieknie, to będzie bardzo niefajnie jak ucieknie i nie będę się cieszył. Nie no, typie, please. Miej, boga w. O kurde, chłopco, trzepał. Co jest? Zabrałbym ci tego famasa tak dla sportu, żebyś nie miał po prostu. A, mogę ci auga wziąć. <laughs> Ziemek ostatnio robił live 21 godzin, więc dozy też ta rada. A już 24 godziny zrobiłem, więc. O kurde, jaki free fire zrobiony. No dobra. Akceptuję. A zrzutu nie podniosę, niech se siedzi. Serio nie trafiłem. że boże, boże, Ha, Uuu, strefka idzie, kolego, niedługo, jak ty sobie poradzisz z tych namiotów na środku lotniska. Mordo, mordeczko. Nie mam, co prawda, kara, ale mam auga od kolegi innego. Więc cię kurde, też tym augiem poskładam, żeby nie było... Nie wiem, czy on tam siedzi. Nie. No jesteś trochę w pupce, kumplu mój, kumplu, kumpelku. No, niestety Cię nie wypuszczę stąd. Trochę mi się siusiu chce. Widziałem, że tam chyba dużo kasy miał, albo Satchel mu wypadł. O, bezpa. A, już się nie będę cofał tam. Kogoś widzę w ogóle, nikogo tu nie ma. Prawdopodobnie oczywiście, mogą być duchy, nie zapominajmy o duchach. A, tylko że teraz jestem niżej, ale można tędy przejść, co ciekawe. Tak, jakiś duch mnie dojeżdża w ogóle. No, też spoko. Gdzieś na blisko jest, co ciekawe. A widziałem cię. Hoppy! Mr. Darden. Darden. Kolejna bezpa, dziękuję. Mm, na stacji mówisz? Czy niekoniecznie na stacji jednak? Uuu, tam jesteś, dzień dobry kolego. O, ale weszło, co czelek? Nie miałeś trofy, nie? Eee, na jest z powrotem zlecenie, ale wiem, że się tutaj tłuką. Oj, i samochodzik. I ktoś tam do niego strzela. BSP? Nie widzę. Kurde. Nie wiem, czy to on rzucił, czy ktoś inny. Mógłbym odpalić to BSP. No właśnie. Dobra, odpalę na górze. O wow, dobra, dobra, dobra. Przerwę, przerwę. No to jest tam w dupie. Strzał kasetowy. W przypadku strzału, jak się nie będę ruszał, mam szansę przeżyć, tylko. No właśnie. Samochód może wybuchnąć. Aaaa, życie, życie. Jest na szczycie. Walniesz flachę. Leżysz wy życie. Nie znam tekstu. Monsterki wlatują? Nie wiesz, co przed streamem, na początku streama piłem monsterka, ale już nie. Jakby ja jestem przyzwyczajony do takich długich sesji, bo całe życie grałem na kąpie, tak naprawdę. Co prawda nie w fps no bo tak jak mówiłem już wielokrotnie, nie miałem internetu do tego. W sensie, że no jakiś horrendalnie wysoki ping bym miał z 500, także no FPS-y to niestety nie były, ale były inne gry i siedziałem naprawdę od 9 rano do 10 w nocy wieczorem byłem właśnie no takim gościem, co siedzi przy stop. Dobrze, że strefa tam nie dojeżdża, tylko straciłem swój zrzut przez to, że tak długo... No i tak się przygotuj do walki. Spoko. Please, nie zabij mnie w tym gułagu Ze znajomymi nie wychodziłeś? Wiesz co, mieszkałem na strasznym zadupiu, więc nawet nie miałem szansy wychodzić. Ciekawe, czy te typy będą dalej tam siedzieć. Jakby nie, ale cóż mi się nie chce w to wierzyć. <laughs> Kuźwa! Nawet go nie widzi, jak do niego celuje. Idealne warunki dla kariery sportowca. No właśnie Kacper nie za bardzo, bo tak jak mówię, no nie miałem internetu. Znaczy internet miałem, ale nawet Metina ledwo co ciągnął. W tym sensie, że z Metina mnie wywalało nawet co, co jakiś czas. Pobiera... Ja YouTube'a nie mogłem oglądać. W ogóle. Nie to, że w najniższej jakości czy coś takiego, w ogóle. No, to jakiś poważny zawodnik, kurde, no, nie, nie da się ukryć. Um... Boże. ci ludzie tak grają w tę grę naprawdę. Ja pierdzielę. Taktycznie jak w szachu. <gryw> tak jak w szachu, jednym szachu. <gryw> Szybki podjazd. No, dojechał tego typa tam, że szok. Ale widzicie, jakby, ja wiem, że ludzie nie oglądają, większość mimo wszystko nie ogląda graczy, jakichś tam poradników i tak dalej, jak lepiej grać i tak dalej, ale zobaczcie, że dalej ludzie na przykład przechodzą przez opena na kucaku, albo stoją w takiej pozycji, jakiej on jest teraz. Nie szuka lepszej osłony, tylko nie jest zmuszony do bycia na tej pozycji, a mimo wszystko tą pozycję zajmuje. I na kucaku między budynkami. To jest najgorsze, co możecie zrobić, bo w tej grze, będąc na otwartej przestrzeni, jesteście z każdej strony narażeni na, na ostrzał przeciwnika. I nie zdążycie zareagować, bo tu nie ma time to killi po e, sekundę, tylko po 300 milisekund. Gdzie średni czas reakcji człowieka jest około 200. I nie macie szans. Serio chłop go nie zauważy? Już się bałem. Ja widzę, że tutaj parę, A nie, to moje kilo. okej. Okay. I tamty miał chyba 10 kili. Myślałem, że ten co go zabił ma 14, ale to moje kilo. Nie, ten co go zabił ma 5. No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Znaczy mówiłem akurat o tym kucaku, o tym, typu, o tym typie co go zabił. Ale on też, no, położył się jakby na, na środku pena za, za murkiem i ktokolwiek wiecie. Jakby pozycję miał względnie zabezpieczoną, bo tam siedział przez pół godziny ostatnie. Więc yy, ogarnia, że tam nikogo nie było. No, ale trafiliśmy w końcu na poważnego zawodnika, on tutaj się wczuwa. Piąta strefa, dwa zabójstwa, z czego jedno zrobił przed sekundą dosłownie. Gracz konsolowy, to widać po ruchach. No jest cholera bezpieczny, jest bezpieczny. Stoi na środku górki, nie zasłania się absolutnie niczym. Nawet za drzewem nie stoi, tak de facto, tylko tak. O. A bo akurat tutaj drzewo stoi, to on sobie stoi obok niego. Wie, że strefa niedługo straci, ale no kurde, pilnuje jej, pilnuje. Celuje w lewo, mimo że widzi po prawej, typa. W takich sytuacjach, jak na przykład macie osłonę, i wam. Czy mogę pokazać myszkę? Nie. I wam luneta, na przykład zasłania, to zawsze starajcie się obejmować te miejsca, z którego przeciwnik może wychylić, albo będzie. Jak z, że zobaczycie go, że będzie przebiegał. Bo jeżeli sobie zasłonicie lunetą, to, to możecie go nie dostrzec. Teraz zamiast zejść niżej troszeczkę i się selfować, postanowił zrobić to na no, wzgórku. A nie mylić się z kobiecym wzgórkiem. I to mu sprawiło, że no, nie zasłonił się naturalnym terenem i... się nie podniósł, znaczy podniósł się, ale od razu zginął. No nie udało mu się w każdym razie, może tak. No, tutaj mamy kolejnego poważnego zawodnika. Trzy zabójstwa. I wiecie co? Wydaje mi się, że to jest na przykład też cheater. Dlaczego? Bo ma zupełnie standardowy baner i zupełnie standardowy emblemat, natomiast poziom i broń ma wylewelowaną. Są, jak zapewne wiecie, cheaty, które pozwalają odblokować wszystko na broni. Ja pamiętam, że stosowałem to na przykład w Modern Warfare, tym najbardziej, w czwartej odsłonie Call of Duty ja pamiętam, że to stosowałem, bo to były prywatne serwery tak czy siak, więc to nie miało żadnego znaczenia. No, ale pamiętałem, że były takie cheaty, i zresztą teraz ludzie mogli biegać na przykład ze skórką sołpa, która była nieodblokowana zupełnie, w sensie nie była w ogóle wypuszczona. I do tej pory nie jest zresztą. I też słyszałem właśnie o tym, że mogą sobie odblokowywać dodatki do broni i poziomy. Także na przykład myślę, że ten gracz to jest cheater. Że sobie odblokował wszystko po prostu cheatem. prawda, no nie gra jak cheater, no bo ma tylko trzy zabójstwa. Więc no jakiegoś turbo problemu z tym jego cheatowaniem, jeżeli chodzi o level czy odblokowanie dodatków, to akurat nie mam, bo to, to uważam, że... Nikomu nie szkodzi. samej grze szkodzi, no bo nie spędza tam tyle czasu, nie kupi tyle kosmetycznych itemów i tak dalej i tak dalej. Ale jakby dla mnie to tam XD, dopóki nie ma wallhacka i Aimbota i innych tego typu rzeczy, to, to spoko. Że no nie spoko, no ale tak jak mówię, no jakby. Mam bardziej w to wywalone. Widać, że profesjonalny zawodnik on się wceluje tutaj w ścianę od razu, żeby nie tracić czasu na czas celowania. Jak wiemy, czas celowania na Famasie Felipe potrafi być kolernie długi w i wynosi około 250 milisekund. Więc na no rzeczywiście, no... bardzo dobrze, że cały czas wchodzi w celowany, że wychyla, zupełnie nie sprawdzając pozycji, gdzie strefę ma bardzo krótką i bardzo możliwe, że ktoś tam był. Słyszy przeciwnika, który jest powalony i... i się tam czołgał prawdopodobnie albo w ogóle się czołgał. Chociaż nie wiem, czy na czołgającego przeciwnika by słyszał. Wydaje mi się. Strefa, proszę bardzo, jak wykorzystuje maskę przeciwgazową. Piękne zagranie, to akurat było bardzo ładne. Słysząc tego przeciwnika za ścianą, bardzo słusznie y, to wykonał. I przeszedł maską gazową, czego przeciwnik zupełnie się nie spodziewał. Także piękne zagranie akurat. W tym momencie zawodnika Charnel albo Charnel, szanel. Ma niestety tylko jednego kewa, ale u dwóch przeciwników po lewej, po prawej. Trzech zostało. No się tamten nie zauważył tego przeciwnika, który się ze spadochronował. Czy ten, co ze spadochronował, się go zabił? Tamtego? Czy tylko powalił? Nie, ten się podniósł. Proszę bardzo, nie dobił go, co ciekawe. Ma jeszcze maskę, powinien wykorzystać w tym momencie maskę, bo wie, że ma tam przeciwnika, którego nie zabił. Więc powinien tę maskę wykorzystać, się okewować na spokojnie i w ogóle nie wchodzić do tego budynku, gdzie jest kolejny kamper. Zresztą bardzo słusznie. No, miał strefę do tej pory, słyszał przeciwników, więc trudno, żeby wychodził bez sensu i mamy zwycięzcę, co się okazał... E, okazał się to być ten spadochroniarz z najwyższego budynku. Zobaczmy jakie miał statystyki, o ile w ogóle zobaczymy, jakie statystyki, wydają wydaje mi się sobie. No byli lepsi, no byli lepsi, nie ma co ukrywać. Wiecie, do tulbana to... Znaczy do tul... Do, do tego odblokowywania, bo rozumiem, że to się tul po prostu nazywa. Jakby ja jako gracz nie mam problemu z tym, z tego względu, że... Dla zwykłego gracza nie ma to dla mnie absolutnie żadnego wpływu, czy on sobie odblokuje dodatki do broni czy nie, to jest pierwsze primo, a drugie primo to wywiera wpływ na, na deweloperkę, która nie chce banować ludzi, którzy mają po prostu WH, aimbota i tak dalej, z tego względu, że oni nie kupią tych skinów, to jest 100% gość, który nie kupi skinów, bo tak cheater jeszcze może kupić czasami, nie? prawdopodobnie nie kupi, ale powiedzmy, że jeszcze jako tako. Natomiast ten, kto sobie odlokował wszystkie skiny, no to wiadomo, że nie kupi. O 22 ostatnia, bardzo długa ta ostatnia, to prawda.